Hej, a może tak nowy rok i nowe postanowienie? Rzucić to gówno, alkohol, narkotyki, wszelkie używki. Jak wyjść z nałogu? Krótka lekcja. Moim pierwszym krokiem do wyjścia z nałogu, do trzeźwienia było przyznanie się przed samym sobą. Kiedy spojrzałem w lustro, widziałem wrak człowieka. To było moje przysłowiowe dno. Tak rozpoczęła się moja praca. Przyznałem się przed samym sobą, że mam problem. Przyznałem się przed światem, że mam problem i, zacząłem, i rozpocząłem swoją pracę z trzeźwieniem. To była decyzja, bez odwrotu. Uczciwie podszedłem do tej sprawy. Koniec, już nigdy więcej. Musisz podjąć tą decyzję, od której nie ma odwrotu. To pierwszy i najważniejszy krok. Nie ma stopniowego wychodzenia, że zmniejszę sobie dawkę albo będę kontrolował. To nie działa. Najlepiej jak odstawisz wszystko naraz. Alkohol, narkotyki. Nie zamieniaj jednego nałogu na drugi. Samemu to sobie możesz zrosić. Nie dasz rady sam. Szukaj grup wsparcia, terapii. Samotność to największy wróg w tej walce. Szukaj ludzi, którzy przeszli przez to samo. Oni na pewno cię zrozumieją, bez oceniania. Pozbądź się wszystkiego, co ciągnie cię w dół. Zrywasz kontakty z ludźmi, którzy cię niszczą. Usuwasz numery, zamieniasz otoczenie. To nie jest poddanie, to strategia przetrwania. Pierwsze dni będą piekłem. Pot, drgawki, bezsenność, depresja, ale to minie. Każdy dzień, który przetrwasz, to zwycięstwo. Wypełnij tą pustkę. Twój mózg będzie szukał zamienników. Daj mu coś wartościowego. Może sport, pasję, rozwój. Nałóg nie daje nic poza bólem. Przypomnij sobie najgorsze momenty. Ile razy obiecywałeś, że to ostatni raz i co? Nałóg zawsze kłamał. Zacznij nowe życie. Trzeźwość to początek, a nie koniec. Możesz budować coś, czego nigdy wcześniej nie miałeś. Będzie ci brakowało starych schematów. Chaos, dramaty, emocje. Uzależnienie to nie tylko substancja, ale też styl życia. Musisz nauczyć się żyć inaczej. Może jeden raz to kłamstwo. Nigdy nie ma jednego razu. Jest albo zero, albo powrót na dno. Znajdź siłę w pomaganiu innym. Największą moc daje przekazywanie tej siły dalej. Kiedy pomagasz innym wyjść, umacniasz siebie. U mnie to działa. Trzeźwość to najlepsza inwestycja w siebie. Czas, pieniądze, zdrowie, wszystko, co kiedyś marnowałeś, teraz wraca do ciebie. Przestań się bać, że coś tracisz, bo nic nie tracisz. Zyskujesz wolność, spokój, szacunek do samego siebie. Nałóg nie jest silniejszy od ciebie. Nigdy nie był. To ty decydujesz, to ty wygrywasz. Pogody ducha i do następnego.